Dziś z nami jest Adam Popowicz, przybył do nas aż z dalekiej Austrii. Cieszymy się bardzo, bo to kolejny człowiek, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku zdobywał Mistrzostwo Polski dla naszego miasta, dla naszego klubu, więc to dzisiaj duże wydarzenie. Jest to kolejna wielka postać naszego klubu i będziemy tu dzisiaj sporo godzin z nim spędzać.
Wraz z nami kolejna legenda naszego klubu, pan Adam Popowicz, człowiek, który wraz z naszą drużyną zdobywał mistrzostwo, Mistrzostwo Polski w sezonie siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. Panie Adamie, co z tego sezonu zapamiętał pan najbardziej?
No najbardziej to zapamiętałem, że mieliśmy bardzo dobrą atmosferę i dzięki tej atmosferze, bo kwalitet każdy z nas miał. Myśmy nie mieli tam problemu lewa, prawa noga, czy tam coś się działo. Dzisiaj, to dzisiaj wystarczy, prawda, lewonożny albo prawonożny zawodnik, ale u nas była wtedy najlepsza atmosfera. W drużynie stworzyliśmy taki klimat, który stwarzał na to, że, że mogliśmy te wyniki, dobre wyniki osiągać. No.
Grał pan również w lidze austriackiej. Jakie różnice między polską a austriacką piłką? Która liga mocniejsza w tamtych czasach, teraz, jak pan to ocenia?
W tamtych czasach mnie się wydaje, i jestem przekonany, że polska piłka nożna na wyższym poziomie stała. I to o wiele na wyższym poziomie. Rozmawiałem między innymi z dawnymi zawodnikami z naszych czasów, w tym wieku, co ja jestem, i oni zawsze mówili, że polska piłka nożna była wyższa. Dzisiaj mnie się wydaje, że jest odwrotnie. Ale to dzięki tym młodzieżowym akademiom, które mają stworzone i mają najnowsze metody treningowe, które na przykład dzisiaj czternastoletni trenują to, co praktycznie później muszą trenować w pierwszych zespołach. I to daje egzamin, gdzie w Polsce tego nie widać, bo oglądałem parę młodzieżowych treningów na Cracovii czy tam innych drużynach, to tego nie widać. W każdym razie mnie się wydaje, że dzisiaj austriacka, poziom austriackiej piłki nożnej jest albo taki sam, albo troszkę wyższy niż polski.
Był pan również zawodnikiem Górnika Zabrze. Jutro mecz z Górnikiem, no to jaki wynik pan typuje?
Ja tak oglądałem, to znaczy w telewizji bardziej oglądam, ale mnie się wydaje, że na jeden jeden albo zero zero będzie, bo jestem i za tą, i za tą drużyną. Miałem bardzo dobry okres czasu w Mielcu, świetny, tym bardziej mam przyjaciół dużo w Mielcu, to znaczy z mojego okresu i w Zabrzu też mam takich, więc też przyjaciół, z którymi nieraz dyskutuję na temat meczy i chciałbym, żeby było zero zero albo jeden jeden, no bo tak będzie najlepiej dla mnie, nie? Ale jak to wygra, lepszy musi wygrać, nie? A nie wiem, nie sprawdzam teraz ligi, kto jest lepszy. Mi się zdaje, że Mielec jest wyżej niż Górnik Zabrze, tak? No tak, kiedyś było, może był taki sezon, że myśmy byli wyżsi, od, bardziej od Mielca, ale zawsze Górnik nas przeważał, nie? Bo byli Lubański, Oślizło, to byli światowa klasa piłkarze, a myśmy tutaj potem dopiero dochodzili do tego poziomu.